Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem Miłosław i Marcowe. Równowaga chmielowej goryczki i słodowości. Okay. Marcowe to tradycyjny europejski lager, najczęściej warzony na Oktoberfest. Najczęściej warzony w marcu. <laughs> Będący doskonałą alternatywą dla jasnego, pełnego, swój pełny smak zawdzięcza <clears throat> odpowiedniej kompozycji słodów. Lekka chmielowa goryczka idealnie równoważy słodowość piwa, co sprawia, że Marcowe przyjemnie orzeźwia zmysły. <clears throat> Składniki: woda, słód jęczmienny pilzneński i palony, pszenica, chmiel odmian goryczkowych i drożdże. 6% alkoholu, 13% ekstrakt wagowo. <clears throat> Ok. Dolejmy sobie jeszcze więcej. Piękny złoty kolor. Klarowne. Fajna piana w kolorze krwi. Tu już dolewam, no ale zobaczycie na nalewaniu, że naprawdę spora się utworzyła. Aromat jest miły, słodowy, lekko karmelowy, taki ciasteczkowy też. Bardzo leciutkie nuty chmielowe, gdzieś tam, ziołowe, ale w sumie aromat jest słodowy, ciasteczkowy, taki z odrobiną karmelu. Jest ok. Zobaczymy, jak w smaku. Wasze zdrowie. <clears throat> Wiecie co? Bardzo przyjemny w odbiorze. Fajnie się pije. Pełne, ale takie orzeźwiające. Troszkę takich cytrusowych, <clears throat> lekkich akcentów. Nuty właśnie takie ciasteczkowe, może nieco takich owsianych ciasteczek. Do tego dochodzi lekki karmel i lekka paloność, bardzo leciutka. Przez to przewija się takimi falami ziołowa chmielowość. No i rzeczywiście ta goryczka, która tu jest opisywana 3 na 10, jest niska. <clears throat> Ale gdzieś tam utrzymana. Może przez to, że ta ziołowość pojawia się też wcześniej niż na samym końcu. Wiecie co, no podoba mi się to piwo. Bardzo przyjemnie się pije. 6% alkoholu. No nie czuć alkoholu jako takiego. Natomiast <clears throat> jest później troszeczkę, jak już teraz zaczynam to odczuwać, <clears throat> lekkie rozgrzewanie. No ale to jest marcowe. To ma 6%. Przyjemne. Takie nieco cięższe, ale jest niesamowicie pijalne. Naprawdę fajnie to wchodzi. Nie ma się takiego odczucia, że pije się jakieś syropowate, ciężkie piwo. Nie. Ono jest lekkie, orzeźwiające, ale ma te ciemniejsze nutki, właśnie takie karmelowo-palone. Bardzo przyjemne. Warto chyba spróbować. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się spodobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco, no przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. No i pamiętajcie o przesłaniu tego filmu swoim znajomym. Wasze zdrowie!